Spotykamy się w otoczeniu wystawy pod tytułem Twarze Teatru. Z tych fotografii spoglądają na Państwa aktorzy, przynajmniej taka dość znaczna reprezentacja wybitnych aktorów scen polskich, którzy odwiedzali teatr impresaryjny, prezentowali tu swoje przedstawienia. Z przyczyn praktycznych wiedzieliśmy, że większość z nich nie da rady dziś dojechać, więc są z nami przynajmniej w tak symboliczny sposób.
Teatr obchodzi swoje dwudziestolecie jako instytucja, bo działalność impresaryjna była prowadzona od dziewięćdziesiątego roku przy ówczesnym Wojewódzkim Domu Kultury we Włocławku. Jak to kiedyś na pięcioleciu teatru powiedziała Dorota Stalińska, witam Państwa na pięcioleciu teatru, który istnieje od lat siedmiu. Więc mamy tak właściwie dwadzieścia dwa lata, ale jako instytucja dwadzieścia. Drugi jubileusz bardzo istotny to sześćdziesięciolecie Teatru Ludzi Upartych. Premierą Ożenku już świętowaliśmy ten jubileusz, no ale przecież cały rok on trwa. Jeszcze jeden ważny moment, mianowicie dzisiaj w tak zwanej części artystycznej tego naszego spotkania, która rozpocznie się o godzinie dziewiętnastej. O dziewiętnastej rozpocznie się piąta Włocławska Noc Teatru, podczas której pokażemy osiem przedstawień przygotowanych w Teatrze Impresaryjnym przez grupę warsztatową, Teatr Skene i jubilata sześćdziesięciolatka Teatr Ludzi Upartych.
Drogi kolego, żyjemy w czasach, w których synonimem słowa społecznik stało się słowo oszołom lub wariat. Nie wiem zatem, czy zacniej będzie się do ciebie zwrócić drogi oszołomie, czy kochany wariacie. Mimo tych wątpliwości pozostajesz, pozostajesz dla nas, artystów i widzów, jednym z najcenniejszych teatralnych okazów jubilerskich. Przez lata pracy pozytywistycznej, pracy u podstaw, budowałeś teatr nawiązujący do najpiękniejszych tradycji polskiej sceny. Teatr, którego powołaniem jest sztuka i ludzie, słowo i obraz. Niełatwo w czasach nowoczesności sięgać do klasycznej literatury tak, by nie być posądzonym o śmieszność lub konserwatyzm. Tobie się to, drogi jubilacie, udawało zawsze.